Dzwonię do mamy. Ja nie wiem, może to ja jestem jakaś nienormalna. Wzruszam się, bo mnie na jedną noc w domu nie ma. Za czym ty tęsknisz, kobieto? Himalaje prania, zepsuta zmywarka, pyskowanie, krzyk i codziennie od nowa. Bułka z szynką bez szynki, ryba za rybna, dżinsy za sztywne, kieszonkowe za małe i do tej pory nie wiem, kto zapchał kran w łazience tamponami. Może mama w odwecie na Staszku? Jezu, problemy tego świata. Ty się wykończysz, kobieto. Tak, Janetka? Mamo, ten gnom karłowaty wylał klej na kanapę. No nic się nie stało, mały jest jeszcze. Ogarnę, jak przyjadę. To ma tak siedzieć? Co? No bo usiadł w to i siedzi przyklejony. Gdzie jest tata? Obok. Daj mi go. Y, lepiej nie. Mamy rozwiązanie, tylko się nie wkurz. Trzeba wyciąć dziurę w kanapie, ale tata mówi, że w prezencie na twoje urodziny zapłaci za tapicerowanie. Będziesz sobie mogła nawet wybrać materiał. Jak zawsze, wszystko na mojej głowie. Jak pies dziury nie wyżre, to nasika. Albo mamo, sok pomidorowy mi się wylał. Teraz jeszcze ten się przykleił. Ale nie radzą sobie bez ciebie. Jesteś potrzebna. I będziemy mieli nową kanapę. Nie ma tego złego. Beżowa. Tnij, tato.